Jesteśmy w Warszawie, żeby zamanifestować e, przeciw e, praktycznie demontażu naszego państwa. Opozycja, totalna opozycja, która niedawno chodziła e, na ustach z hasłami wolnej, e, wolności dla naszej ojczyzny, mówiła cały czas o konstytucji, dzisiaj łamie konstytucję i uchwałami zastępuje ustawę i konstytucję. Dlatego jesteśmy tutaj, żeby zamanifestować i powiedzieć, że tak dalej nie może być. Uważam, że to powoli dociera do nich, dlatego że pewne rzeczy można głosić, jest absolutna wolność, ale potem jeszcze trzeba przed samym sobą ze wszystkiego się rozliczyć i uważam, że tutaj rachunek jest tylko jeden, że trzeba jednak przejść do porządku prawnego. Pan Jarosław Kaczyński mówił wyraźnie o tym, że to jest druga droga i na pewno nie będzie, dlatego że my nie będziemy rzucać się po ulicach tak jak czyniła to totalna opozycja, nie będziemy wulgaryzować mediów, nie będziemy wulgaryzować młodzieży, to, czego byliśmy niedawno świadkami. I dlatego, jeżeli chcemy dojść w porządku prawnym do tego, żeby ten wynik uzyskać, będzie to długa droga.